A teraz będziemy sadzili seler, warzywo korzeniowe. To akurat jest rozsada, która była pikowana dwa tygodnie temu do tac wielokomorowych, do tych mniejszych tac, bo wcześniej żeśmy pikowali do tych większych. I teraz taką bryłką korzeniową będziemy sadzili seler. No w przypadku selera nie możemy go posadzić za głęboko, możemy go sadzić tak, żeby nie przykryć tu stożka wzrostu. My, tak tradycyjnie mówimy, że to jest tak zwane serduszko, a więc żeby to serduszko nie było zasypane ziemią. Tu będziemy sadzili pod łopatkę, bo troszeczkę jest twardo, ponadto sucha ziemia osypuje się w otwory robione przez pikulec i można by było wtedy taką rozsadę przesuszyć, a więc łatwiej będzie, lepiej, gdy to zrobimy łopatką. Sadzimy gdzieś w odległości dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów, a więc troszeczkę gęściej niż normalnie byśmy posadzili w polu, gdyż od rozstawa rzędów jest troszeczkę większa niż przy uprawach tradycyjnych. A więc sadzimy. Robimy otworek, w otworek wkładamy rozsadę, dociskamy i w ten sposób sadzimy. A więc również idzie dosyć szybko <clears throat> i sprawnie. Sadzimy przy sznurku i ważne jest, że sadząc, sadzimy zawsze z jednej strony sznurka i jest to ta strona, która jest przeciwną stroną do przesuwania sznurka na następny rządek, a więc przesuwając sznurek wtedy w tą stronę będzie nam to łatwiej, że sznurek nie będzie zahaczał o wysadzoną rozsadę. <clears throat> Wszystka rozsada jest sadzona po tej stronie. Sznurek będziemy przesuwali drugą, zakładając nowy rząd.